Od 12 minut mam tachograf załączony na młotkach. W takim razie startujemy. Dostałem przepustkę wjazdową, jedziemy. Podejrzewam, że oni tak, oni są na chłodnie. No to tutaj jest kolejka, a ja jadę sobie tam na tamte rampę. Miejmy nadzieję, że tu są tu? No nie, nie ma. Ale ja sobie stanę tutaj na spokojnie. Idę do biura, dowiem się, która rampa. Powiem wam, nie uwierzycie. Już szedłem do biura, żeby się zapytać, jak tam z moim podstawieniem się pod rampę. Od godziny stoję. Normalnie, słuchajcie, od godziny stoję, żeby zadzwonili i powiedzieli mi, pod którą rampę mam się podstawić. Jestem w połowie drogi do biura, telefon. Podstaw się pod 39. Ja pierdzielę. Ta Biedronka to czasem mnie A szkoda nerwów. A już dawno samochody spod rampy odjechały. Dobra, działamy dalej. Podstawiam się pod 39. Wyłączam agregat. Niech chłopaki teraz się bawią i ściągają. 33 palety, cała lufa. 11. Ściągają. Patrzcie, patrzcie, a co tutaj jedzie? Wyjeżdża Magnuma. Czyżby to Magnuma Udara? Nie, chyba nie. Przecież Udar już nie jeździ na ciężarówkach. Udar się przesiadł teraz i jeździ na zwykłym busiku lawetą. Ale klasyk, klasyk z tej Magnumy. Zwrot całości. No to firma nie będzie zadowolona. Zwrot prawdopodobnie całości z powodu jakości. Słuchajcie, dokumenty mam. Ja wam powiem teraz, ale pierw odjadę spod rampy i powiem wam, jaki jest główny powód zwrotu. Ale poczekajcie chwileczkę. Załączę zaraz agregat, tylko wsiądę, odpalę auto, odjadę spod rampy i zaraz wam mówię. Moim zdaniem to jest absurd. To jest cyrk na kołach w Biedronce, ale z drugiej strony u nas na firmie dali dupy i przez to się to stało. No cóż zrobić. Tachograf załączam na młotki.
I zaraz wam obawiam co jak. Słuchajcie, jeden główny powód, dlaczego, słuchajcie tak, jeden główny powód, dlaczego zwrócili. To nie chodzi, że kartony są tu zapadnięte. Już nie patrzyli głównie o to. Chodzi o im. Widzicie te etykiety? Tu. Albo inaczej pokażę wam. Widzicie tą etykietę? One są nieprzyklejone. Tak samo jak tu, tu wszędzie. Etykiety są niepoprzyklejane. A póki co... A, tu zobaczymy. Póki co zamykam naczepę i wracam. Ale to powiem wam, była szybka akcja. Nawet nie zdążyłem nic nagrać. Normalnie wjechałem u siebie na firmę. Chłopaki już byli poinformowani. Ja wiedziałem, pod którą rampę mam podstawić się. 40 minut? Rozładowali całą lufę i załadowali ponownie całą lufę. No i to się ma nazywać dobra robota. I jadę. 26 palet mam załadowanego winogronu. No tam już na pewno sygnał dostali na magazynie, żeby sprawdzić, zerknąć jak te etykiety, żeby nie było żadnej lipy. Jedziemy do Sosnowca. Awizacja na 13 jest godzina 13:12. 12 minut spóźnienia, ale czy mnie rozładują w ogóle? Kurwa, teraz co? Pierw jedziesz jak cipa, no bo co tu dużo mówić, a teraz nagle przyspieszasz i jeszcze wyprzedzasz. No gratulacje dla debila. Jak próbuję wyprzedzać, to ten jedzie... A, szkoda strzępić ryja na takich dziadów. No, ja lecę na odcięciu, 90, a ten teraz poszedł ponad 110 ma. A wcześniej jak cipa jechał. Patrzcie, to jest ten busik, który odpierdalał cyrki, za przeproszeniem. Pierw nie dał się wyprzedzić, a nagle później przyspieszył. Przed chwilą takie odwalał cyrki. Udało się, rozładowane, tym razem oni przyjęli. Nie było żadnego problemu, etykiety były poprawnie przyklejone. No i mamy czystą lufę. Zabieram te tyczki i robię spadówę, bo jest godzina 15, do 16 muszę odebrać córkę z przedszkola. Wyjeżdżamy, wyjeżdżamy. 15:02. Dobrze, że oni pracują tutaj, że kontrola jakości jest jeszcze na popołudniowej zmianie. Normalnie, bo już myślałem, że jednak będzie lipa z tym, że mnie nie rozładują.
Rozładunki dziś zrobione. Kosze już mam ogarnięte, to co robiłem w zeszły tydzień. Jutro będę woził czerwone palety i dehapki. Muszę to wywieźć i prawdopodobnie ze dwa kursy zrobię jutro. No, jechać, jechać tam chłopaki, jechać. No co jest kurde z wami? Kocioł do wyjazdu. Ja pierdzielę. Ajajaj, jedziemy, jedziemy, udało się. Ogień na tłoki i ciśniemy, ciśniemy, kurde. 15:10, 10 minut straciłem normalnie tutaj na ochronie, żeby... A, szkoda gadać po prostu. Niektórzy kierowcy są tacy powolni, kurde, to se to, te tamto. Kurde, ale zawsze tak jest, że zawsze się ktoś znajdzie taki powolny, jak komuś się śpieszy. W tym przypadku mi się śpieszyło, no ale cóż zrobić. Nie prześcignę. Nie prześcignę. Jedziemy, jedziemy, kurde, 20 minut. 20 minut muszę być na bazie. Do 16 jest przedszkole. Musi się udać, co nie może, no musi się udać i tyle. Nie przeskoczymy tego. Kurde, oby nie jechała żadna ciężarówka, bo nie wyjadę, no. Dobra, dobra, jedziemy. Też się śpieszy. Sorry, kurde, no mi się też śpieszy i tyle. Słuchajcie, udało się, ale będę po cichutku mówił. Odebrałem córę z przedszkola. Nie było żadnej aferki, 5 minut się spóźniłem, ale jeszcze była trójka dzieci. No jesteśmy w drodze teraz do Krakowa, do żony. Lecę do szpitala. Córę zabrałem, a córa mi usnęła. Śpiocha, normalnie usnęła. Muszę się zatrzymać i poprawić jej główkę, założyć opaskę, by jej główka nie latała. Wyjeżdżam ze stacji benzynowej, tutaj z BP, gdzie na obwodnicy Krakowa, koło Wisły, ale się komuś chyba w głowach poprzewracało z tych cen. Zobaczcie, cena za paliwo Nie wiem, czy będzie widać, a jak nie, to wam powiem. 9,99 za paliwa. Nie, no bo oczywiście pewnie awaria, ale nie zdziwiłbym się, gdyby nagle przywalili podwyżkę. Okej, my lecimy dalej. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, nowy dzień mamy, a ja już jestem w pracy. Dzisiaj w planach mam tylko rozładunek giełdy i wracam do domu. Cóż zrobić, jedziemy na bazę w takim razie, kończymy tą wycieczkę, wyprawę moją.
Jedziemy, jedziemy.
No i rozładowane, słuchajcie, rozładowane, udało się. Wracam na bazę, w takim razie jest godzina 11 do 12 i o 12 fajrant. To w takim razie kończymy ten odcinek dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zachęcam gorąco do oglądania moich pozostałych filmów. Pod tym filmem mam nadzieję, że zostawicie łapę w górę. Kto nie subskrybuje, zachęcam gorąco, żebyście zasubskrybowali. Będziecie na bieżąco z dodawanymi moimi filmami z wyprawy, z trasy, ale nie tylko, bo będę również dawał w lada moment różne inne materiały ciekawe, uwierzcie, ciekawe, bo mam projekt jeden, który parę miesięcy budowałem i będę chciał się z Wami podzielić tym moim projektem, jak wyszedł, sami ocenicie, ale to już w następnych filmach, myślę, że za 2 tygodnie powinienem ten materiał wrzucić. Będzie długi, dosyć. A póki co kończymy, żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, szerokości, cześć!